Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Radosław Rygielski. Witam Was w kolejnej analizie rynku Bitcoina. Przypominam o tym, że szesnastego lutego dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, czyli za tutaj niecałe dwa tygodnie, będzie live. Na tym live'ie powiem o tym, czy jest już początek drugiej części hossy na Bitcoinie, czy Ethereum prześcignie Bitcoina, które altcoiny mogą mieć największy potencjał do wzrostów i też oczywiście powiem Wam troszeczkę więcej o swojej strategii. Kliknijcie proszę w pierwszy link pod tym filmem. Gdy klikniecie w ten link, pojawi Wam się właśnie ta strona. Wystarczy tutaj zostawić swojego maila, zarezerwować swoje miejsce. Na tego maila będziecie otrzymywać przypominajki na temat tego live'a. Kochani, pamiętajcie, żadna z informacji w tych live'ach, w tych, e, w tych nagraniach na temat analizy rynków nie są to rekomendacje inwestycyjne, jest tylko to moja osobista opinia. Ostatnia analiza była tutaj z pierwszego lutego, czyli był to poniedziałek tradera. Cena bitcoina wynosiła wtedy trzydzieści trzy tysiące <clears throat> i oczekiwałem tutaj zgodnie ze strzałką ruchu wzrostowego w kierunku poziomu trzydzieści pięć tysięcy dziewięćset, trzydzieści siedem tysięcy dwieście sześćdziesiąt. Co zrobiła cena? Cena, jak możecie zauważyć, tutaj była analiza wtedy w tym miejscu. Jak możecie zauważyć, cena faktycznie wzrosła do tych poziomów, które ostatnio określiłem. Były, były to poziomy, poziomy wyznaczone na podstawie powtarzalności rynku, gdzie tutaj widzieliśmy, że mamy ruch spadkowy, drugi ruch spadkowy o podobną wartość, więc teraz uważałem, że może być po raz kolejny wzrost jak poprzednio i też byliśmy w miejscu, gdzie poprzednio była znacząca wartość transakcji, która też skorelowała się z tweetem Elona Muska na temat Bitcoina. Cena wzrosła? Ok. Co się może dziać w przyszłości, czyli w kolejnych ruchach? W kolejnych ruchach może tutaj e, jesteśmy w takim miejscu nie, dosyć nieprecyzyjnym. Ostatnio wiedziałem konkre-, konkretnie, jaki jest możliwy kierunek. Ok, a teraz Bitcoin jest w miejscu dosyć nieprecyzyjnym. Powstała tutaj strefa przy tym ostatnim ruchu wzrostowym i powrocie, gdzie mam tutaj widoczny górny cień. Z punktu technicznego tu jeszcze jest ważne to, że mamy zwa-, znaczącą wartość transakcji przy tym cieniu i przy tym spadku, więc to jest istotna strefa. I teraz uważam, że z tej strefy trzydzieści siedem tysięcy sto dwadzieścia pięć do trzydzieści osiem tysięcy sześćset osiemdziesiąt pięć może przy tej strefie być jakakolwiek tutaj reakcja ceny. Jeżeli chodzi o analizę, jest to analiza tylko taka bardziej edukacyjna, a nie już stricte kierunkowa, bo tutaj w tej strefie może być chwilowa konsolidacja, może być od razu ruch cenowy, tego jeszcze precyzyjnie nie wiem. Będę wiedział to bardziej, gdy na przykład cena spadnie, tak? I na przykład jeszcze dodatkowo wybije tą tendencję w dół. Wtedy będzie to potwierdzenie na temat tego, że mogą być spadki od tej strefy, czyli na ten moment od tego obszaru, w którym jesteśmy teraz, Rozwiąże się sytuacja dalej, więc trzeba poczekać na to, aby cena sama się określiła. Czy wyjdziemy ponad tą strefę i będzie to może jakiś sygnał na kontynuację wzrostów, czy cena spadnie i od, od wybicia tej tendencji będzie to sygnał prospadkowy. Czyli co trzeba zrobić w tej sytuacji? Poczekać, ponieważ tutaj cena ma strefę, w której może się poruszać i dopiero wybicie tendencji w dół, tak, będzie sygnałem na ruch spadkowy, czyli od tego miejsca będzie informacja na temat tego, że cena może spaść, czyli po prostu musimy poczekać. Pamiętajcie o tym, że wiele osób chce od rynku kasę, ale nie, każde, nie każdego stać na to, aby zainwestować czas, tak? A czas jest to nic nie robienie, czyli po prostu czekanie. Ostatnio mieliśmy precyzyjną analizę na wzrosty, bo już wszystkie przewagi, wszystkie przewagi były prowzrostowe, a w tym momencie trzeba poczekać na te przewagi, czyli wybicie tej tendencji w dół będzie dodatkowym sygnałem na możliwe spadki. Poczekamy, jeżeli to się zrealizuje, to od tego momentu będzie to sygnał na spadki. Zwróćcie uwagę, nie jest to analiza na zasadzie ok, pójdziemy w górę bądź w dół, tylko po prostu poczekajmy na to, żeby cena sama pokazała, tak? Zamknięcie się ceny poniżej tej strefy i dalej poniżej tej tendencji będą to sygnały na dalsze spadki. Jeżeli się one zrealizują, to od tego momentu masz informację, ok, może być kontynuacja tutaj ruchu spadkowego. Tak więc musimy po prostu poczekać. Ja też na bieżąco będę dla Was aktualizował sytuację na rynku Bitcoina. Pozdrawiam Was serdecznie, cieszę się, że korzystaliście z ostatniej analizy. Pamiętajcie o tym linku w opisie, będzie to konkretny live, też tam co nieco powiem troszeczkę więcej o swojej strategii, ale skupimy się też na tym, czy to w ogóle jest hossa, czy już ona się może kończy. Pozdrawiam Was serdecznie, słyszymy się szesnastego lutego o godzinie dwudziestej. Zapiszcie się na tego live'a, będzie konkretny, jak zresztą wszystko, co publikuję. Dzięki, że jesteście, dziękuję za taką ilość komentarzy. Udostępnijcie to dalej, jeżeli na przykład ktoś chce zobaczyć, jak to określać przyszłość, bo to jest bardzo ważne, żeby każdy miał świadomość, że jest to możliwe i też jak ważna jest cierpliwość i zdrowo, rozsądkowe oczekiwanie na to, żeby było więcej przewag na dany kierunek ruchu cenowego oczywiście. Pozdrawiam Was serdecznie i życzę Wam udanego, no, prawie weekendu. <laughs> Pozdrawiam Was, cześć!